Rozprawialiśmy się z bandziorami i ich gangami, powstrzymywaliśmy wszelkie zło, byliśmy jednym z najlepszych oddziałów na świecie. Było nas czworo, ale jeden z nas mógł przetrwać naprawdę spore okresy. Tą osobą byłem ja, Komando Strike, antyterrorysta, oraz nasza pozostała ekipa, Johnny Zamachowiec, Rozpruwacz Karl oraz Komandor Kosa. Byliśmy tacy zgrani, że nic nas nie powstrzymało. Zawsze byliśmy przygotowani, bez strachu, bez bólu, a nazywali nas S A S Patrol z Los Angeles, silni oraz nie odczuwają bólu. S A S Patrol Original Movie. Reżyser Mateusz Ziomek jeden dwa trzy, fabuła, M Z Studio Company.